Jeżeli nie umiesz pogodzić się z jakąś historią z przeszłości, z jakąś relacją, która się skończyła, masz gniew do kogoś, masz żal, różne inne emocje trudne, obwiniasz tą osobę za coś, jesteś w figurze ofiary, za chwilę jesteś w figurze kata i tak dalej, i tak dalej. Jednym z poziomów to jest wybaczanie, ale istnieje jeszcze inny poziom, który, który pozwoli ci pójść dalej do przodu i to jest błogosławienie tej osobie. Czyli wszystko to, co się wydarzyło między wami, wchodzisz sobie na poziom serca uwagą, wysyłasz miłość do tej osoby, ale błogosławisz jej, życzysz jej dobrze na jej ścieżce, niech jej się powodzi z pieniędzmi, niech jej się powodzi romantycznie, zawodowo, niech życie sprzyja tej osobie, tylko to nie tylko z umysłu, tylko z serca musisz to zrobić. I jak wejdziesz w takie błogosławienie, to jest taki finalny element, który pozwala ci puścić tą historię, zwrócić się z powrotem do siebie, zająć się swoim życiem i mieć spokój w sobie, w swoim wnętrzu odnośnie tej historii. To ty wychodzisz też wtedy z traumy, wychodzisz z rany, bierzesz pełną odpowiedzialność za to, co się przydarzyło, za to, w co wszedłeś, weszłaś i idziesz dalej. Życzysz dobrze tej osobie, więc życzysz dobrze też sobie.